Siemanko, w dzisiejszym odcinku postaramy się oczyścić teren z wielu alf. No i przyozdobić domek, tym co teoretycznie z nich zostanie. No i oczywiście będziemy ciągnąć temat hybryd dalej. Ja jestem Szymek, zapraszam do oglądania. A więc tak, stoję tyłem do domu. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, o, możecie zobaczyć, że zmieniłem podłogę. Ogarnąłem, że zdecydowanie lepiej to wygląda, jak podłoga jest drewniana, a ściany są z kamienia, albo no czegoś podobnego. Poza tym wszystkie moje inne konstrukcje były takie kwadratowe. Dlaczego? Ponieważ, szanowne państwo, ja nie wiedziałem, że w Arku istnieje coś takiego jak trójkątny fundament. Patrzajta. Nasz nowy domek. Wszystko, co tu było, zburzyłem i postawiłem na nowo. Co prawda te rąby tutaj na podłodze troszeczkę mało mi się podobają, ale patrzajcie, no come on, no come on. Myślę, że jest 1000 razy lepiej. To jest ta dobra informacja. Złą informacją jest to, że chodź Pterciu, musimy iść na rekonesans. Zbudowanie tego wszystkiego zajęło mi jakieś, no nie wiem, połowę dnia. Takiego prawdziwego. Cały wieczór ogółem. I co tutaj się odwaliło? Po pierwsze, te ziomeczki nagle tutaj wybudowały sobie <laughs> wioskę. Co prawda nie taką dużą jak tam, o, którą też się zajmiemy. Ale no, niedobrze, że oni się tutaj zalęgają. Patrzajcie, co tutaj się dzieje. Jeden Alfa Raptor. Hybryda, jakaś nowa. Oj! Słyszałem latające balo. Już raz tutaj mnie złapali. No, tu jest drugi, tutaj jest ten pierwszy, tu jest Alfa Rex. I to nie jest ten, co tutaj kiedyś hasał. Nie, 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 nie. Tak. Ten stary cały czas jest w tym samym miejscu. On jest tutaj. Tutaj się wszystko rąbane respi. Czy to wszystko? No oczywiście, że nie. Z takich już bardziej lightowych problemów, chociaż no... Grosz do grosza będzie kokosza. Tutaj jest jeszcze jeden Alfa Raptor. I tu na razie... Tam jest jeszcze jeden. <laughs> Tu jest jeszcze jeden, czyli w sumie jest ich w okolicach 4-5. Nieźle. Więc no muszę przyznać, jest grubo. Ale no oczywiście też nie będziemy odpuszczać. I stworzymy dzisiaj kolejną hybrydę. I tym razem to nie będzie hybryda Dodo, która no come on, no jest mocarna, jest po prostu, on jest zarąbisty.
Skąd on ma taki level? Muszę wam powiedzieć, że to nie jest tak, że cały świat się nagle zatrzymał, kiedy ja robiłem domek. Tutaj no, było kilka dziwnych happeningów. Jak na przykład to, że przyszedł nam tutaj Bronto, zaatakowały go ten human NPC, on zaczął je atakować, ale przez jego atak obszarowy, przynajmniej tak myślę, uderzył któregoś z naszych dinozaurów, przez co wszystkie się na niego zrzuciły. W ten sposób straciliśmy dosłownie wszystkie pingwiny. No bywa. Kiedyś indziej po prostu jakoś zreinkarnujemy tą kolonię. Z takich ciekawszych rzeczy dowiedziałem się, że to biureczko również tworzy bardzo fajne ozdoby. Jak na przykład... Gdzie to może być? Jest! Trofea! Postanowiłem, że tyle ile dzisiaj zarąbiemy alfa raptorów, albo może nawet alfa rexów, tyle zrobimy właśnie ich trofeów. Wiecie, żeby nie było łatwo, że zabijam normalnie stado raptorów, o! Robię sobie nagle 100 takich główek. Nie, nie. Musi w tym być jakiś challenge. Musimy coś zrobić z tym polimerem od pingwinów. I mam na to fajny patent. Ponieważ nasza wielka lodówa może nam również zaoferować takie coś ło. Stworzenie jakiegoś dziwnego węża. I akurat do niego jest potrzebne 150 polimeru. My mamy prawie taką samą ilość. Wystarczy skądś indziej go ogarnąć. Stefan, przestań ryczeć. Jak to będzie jakaś hybryda czy coś w tym stylu? Nie, nie mam pojęcia, co to jest. Mógłbym to teraz, to nie wiem, przetłumaczyć, ale niech to będzie niespodzianka. Myślę, że będzie ciekawie, ale to na to stawiam najwięcej. Na zmutowanego ptercia. Jak on będzie zadawał tyle, co na przykład to Dodo, jeszcze jak będzie miał zarąbisty udźwig, to naprawdę będzie on top of the top. Dobra, potrzebujemy do tego węża ileś płyt głównych i chityny. Dużo chityny. Mamy mało chityny. To niedobrze. To trzeba będzie ją skądś ogarnąć. Dobra, ale może ten wąż nieco później. Na początku zróbmy zmutowanego pterka. Znalazłem tutaj randomowego pterka, oczywiście płci żeńskiej. Nie wiem, coś tu jest? Nie ma jajka. Czyli trzeba w tym trochę pomóc. Naprawdę, jedna baraninka i raz pogłaskanie tego pterka i już był nasz. Dobra. Natomiast genomy, wiecie, stwierdziłem, że fajnie będzie przerobić tą całą górę mięcha właśnie na ten, na tego lezera dino. No bo czemu nie? Naszemu Dodo damy troszkę dużo w życie, bo fajnie by było, jakby żył. Aha. Dobra, 3, 2, 1. Mamy jajo. Dobra, mamy benzynkę. Wchodzimy do naszej gigantycznej szafy. Tym razem też ją zburzyłem i znowu postawiłem. Tym razem jest równo, w miarę. I uwaga, uwaga, uwaga.
Pterek się robi. Ciekaw jestem, co on będzie potrafił. Bo widać, że to jest krzyżówka Pteranodona z Trodonem. No i zupełnie nie wiem, czego mam się spodziewać. Pamiętam, że Trodony usypiały i to była jedna z ich większych wad. No, albo zalet, no zależy od punktu widzenia. No ale poza tym, że usypiały, to co ja wiem, to nic. Pustka. Będzie ciekawie. Mam nadzieję, że będzie szybki, będzie miał duży udźwig i będzie dużo bił. No, podkręcona wersja Pterka, tak samo jak to było z Dodo. W każdym razie dowiemy się tego za 3, 2, 1. Mamy go. O. Tutaj o. Mam takie itemy, troszeczkę próbowałem z takim czymś eksperymentować, ale no kurde, no to jest zbyt duże. Takie są fajne. <laughs> Dobra, dobra, ale przynudzam. Ustalmy, przynudzam. Czas na ptercia. <laughs> To nie jest ptercio. No. Szczerze mówiąc, nie do końca tego się spodziewałem. Ja wiecie, widać, że ma takie właśnie o skarłowaciałe? Zanikłe, o, skrzydła. To wygląda ohydnie. Poza tym potrafi się rzucać, jest strasznie głośny. Chociaż nie wiem, u mnie teraz wszystko jest strasznie głośne. Dziwne, bo mam normalną głośność. Dobra, co robi lewo? Atakuje. Co robi prawo? Atakuje, ale trochę inaczej. Okej. C coś robi? Co to było? Okej. Może to być ciekawe. Do takiego Alfa Raptora, szczególnie, że on ma pierwszy poziom, lepiej nie podchodzić. Ale do takiego ptercia, wiecie, normalnego ptercia, żadnego mutowanego, czemu nie? Sprawdźmy, co on potrafi. Na początku to C, bo jest ciekawe. E! Słabo. Oj, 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 oj. Było blisko. Chyba. Było? Było. Dobra. Kolejny może być ten Diplo. Co potrafi ten skok? Nieźle. Szybki jest. Tylko jest strasznie brzydki.
Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem. Wygląda ciekawie, ale ja nie polecam. Dobra, mam nadzieję, że wąż mnie nie zawiedzie. Jaki jest plan na zdobycie tej chityny? No, prosta sprawa. Bierzemy Therizinozaura, bierzemy Pteranodona, no i po prostu ruszamy do cave'a, w którym zdobyliśmy pierwszy artefakt, który naprawdę jest rzut beretem stąd. Widzimy się, jak już będę miał tą całą chitynę. Dobra. Chityna zdobyta, noc przespana. Możemy tworzyć tego boa i miejmy nadzieję, że będzie on lepszy. Zgarnęliśmy naprawdę 2200 mięsa, no i 700 chityny. Niestety artefaktu wziąć się drugi raz, no raczej pierwszy na tej mapie nie dało, ponieważ Therizino jest troszeczkę inny niż Megatherium w kwestii budowy. No i to było takie niepewne, nie chciałem ryzykować. Patrzajcie w ogóle na ten poranek. Kilka razy już mi się taki zdarzył w tej lokalizacji. Czerwony poranek jest ciekawy. <laughs> Dobra. Zobaczmy, czy ten boa robi się tak samo długo, co ta hybryda. Uwaga, boom. No, trochę szybciej. Co oczywiście nie oznacza, że może być zły. Jednakże, no patrzajcie, to na stówę nie jest hybryda, bo tutaj wszystko pisze. Trodon na Pteranodon, Dodo na Walter, nie wiem pojęcia co to jest. Nie wiem, co to będzie za nowy wynalazek. Co jest grane? Ty, ja teraz tego nawet nie mogę wziąć do ekwipunku? Co to może być? Wyrzuć. Ha? Dobra, może jednak sprawdźmy opis, co to właściwie jest. Dobra, mam w to wyposażyć Serpento Molocha, żeby móc na nim jeździć. Czy chodzi o węża? Kopiuję Serpent Moloch. Googluję, co to właściwie jest. Coś aka, kurczę, wąż, a ptak. Tylko jest nałóż, żeby jeździć. To jest jakieś siodło, czy coś podobnego? Jak tak, to jakaś hała. Dobra, nasz Spino jest w takim dość stanie niedyspozycyjnym, bo miał dość bliski kontakt z lawą. Dlatego myślę, że taki Carno, no, powinien na te alfy wystarczyć. Damy mu jeszcze, nie wiem, dużo w życie, wiecie, normalnie, żeby chapał. Ale szczerze mówiąc, to najwięcej takiej wiary to naprawdę była w tej hybrydzie pterka, a to no tak średnio. Dlatego można jeszcze sobie zrobić takie naboje i skorzystać z naszej ulepszonej pukawki. Nie ma ona dokładnie takich samych procentów, no bo trudno to zrobić za pomocą komend. Zrobiłem chyba 10 pukawek i wybrałem tą, która była, wiecie, najbliższa pierwowzorowi. Więc no, mam nadzieję, że nam w tym pomoże. Na samym początku pasowało, zająć się alfa raptorami, dopóki jeszcze Nie ma tutaj tego T-Rexa. Zobaczymy, jak się taki nasz karabinek sprawdzi. Uwaga, może lepiej nie być na Carnotaurze, bo on trochę zarzuca. Ale taki... 2000 HP w głowę. Dwa strzały. Wow. Wow. No tam jest hybryda. Hybrydę lepiej, myślę, odciągnąć. Bo szczerze mówiąc, jak miałbym wybierać między nawalaniem się z tym, a z tym, to bez beki wolałbym go. Tutaj jeszcze jakieś normalnie reksy się tworzą się. Dobra, tego... Niedobrze, parka. A ten jest dobry? Nie, wszystkie są... Nie dość, że się respią koło nas, to jeszcze mają słaby level. <laughs> To tak nie można. Dobra. No, przy okazji na tym modzie tutaj sobie chatkę zrobiły koło mnie. Ja byłem tu pierwszy. Na tym modzie przy okazji reksy mają taki no... dźwięk jak z parku Jurajskiego. Co tutaj się kurde się stało, że się palę się. One się palą się. Ty, tamci mi pomagają, czy po prostu mają tak słabego cela? Chyba to drugie. Okej. Jeden odpadł. Skończyła nam się stamina! Karabinek. O. Dzięki ci, pterku. Nie zmarnuję tej szansy. Hasta la vista, baby. Easy. Nie, dobra. Uff, to jest ich dwóch. Mamy farta. Dobra. Więc na razie z alfa jeden raptor. Gorzej będzie z nimi, bo to jest stado. Dobra, jak tam z życiem? Połowa życia, 3000, nie, nie, nie. Lepiej chyba się będzie oddalić. Okej, dorobiliśmy jeszcze troszeczkę tych naboi. Szczerze mówiąc, nie hamowałem się jakoś strasznie bardzo z robieniem ich, ponieważ no, jak teraz się nie przydadzą, to przydadzą się na przykład na robienie strzałek. Poza tym, jak my już skończymy robić Coco Jumbo, to myślę, że nasz Therizino już się całkowicie zregeneruje po jedzeniu tych ciasteczek.
A w sumie to już na nim możemy pójść. Ale myślę, że Ptercio, co ja gadam, Ptercio, Therizino przyda się bardzo na final bossa, czyli oczywiście Alpha Rexa. Pamiętacie, jak dokładnie na tej samej mapie, na pierwszej serii robiłem armię tych małych latających dinozaurów, <laughs> żeby pokonać Alpha Rexa, a teraz? Nie wiem, zobaczymy. Może wystarczy ten jeden Therizino. Dobra. Co? O, nawet cię nie zauważyłem. Dobra. Ciekaw jestem, jak działa tłumik. Czy one nas zauważą? Tylko pasowałoby trafić. No widzą nas. No, na 100%. Dobra. Ty. Poza tym trzymamy ich na dystans, ale przez to, że są w stazie, dostają dwa razy mniejsze obrażenia. To niedobrze. Uff. Ty Okej. Uff. Zajęły się tamtym. To my... To niedobrze. O, fajny ten tłumik. Dlaczego niedobrze? Jak go zabiją, jak go zjedzą, odnowi im się życie. Dlatego musimy się skoncentrować na jednym. I spróbować go zarąbać. Dopóki jeszcze nie jest za późno. <gasps> Ale alfy, nie wiem dlaczego, nie potrafią również jeść mięsa. Znaczy, jedzą je, jedzą, ale nie potrafią go skonsumować. Ale chyba niestety cały czas się regenerują. To prawda czy nieprawda? <laughs> Nieprawda. Strzelimy w głowę? Nie. Fajny ten tłumik, ale chyba nic nie robi. A jest taki przyjemniejszy, szczerze mówiąc. Jak miałbym wybierać grę między tłumikiem a bez tłumika, to wybrałbym z tłumikiem. Całe życie w błędzie. Mam dość. Wchodzę w te Therizino i mam to gdzieś. O, teraz obijają mnie mocno. Ale grunt to zarąbać tego jednego. Jak powalimy tego pierwszego, o, to teraz już będzie z górki. Widzicie? On nam zadaje dwa razy mniej HP, a my mu dwa razy więcej. Czyli no, jest czterokrotna różnica. Chyba. Dobra, dobra. I hasta la vista. I pomyślcie sobie, jaki teraz level przytula nasz Therizino. Już nawet nie licząc tych porąbanej ilości primitów. No, wszystko w atak. To będzie nasz Therizino zabójca. Szkoda tylko, że żadnych fajnych przedmiotów nie dostajemy.
Nie no, mistrzowski, ale tylko 100%? No, tylko 100%, ho, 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 co to jest? Nie no, spoko, spoko. Tutaj jest 80. Fajnie. Może się przydać. To już są 3 raptory. Lecimy po final bossa. A co z tą hybrydą? Ile ona ma życia? 27. Trochę sporo. Jeszcze 12 level. Nie, do tego lepiej nie podskakiwać. Myślałem nad tym, czy dałoby się... O, tam jest jeszcze jeden alfa raptor. Też go tak profilaktycznie rozwalmy. Nie mam pojęcia, skąd się te hybrydy wzięły. Z ręką na serduszku. Potrafię je spawnować, ale no, jakbym to zrobił, to bym powiedział. <laughs> Ale naprawdę, to jest aż dziwne. To jest aż, no, nie, naprawdę niespotykane. Tam też jest stado, zajebiście. To jest aż niespotykane, że jest tutaj tyle tych alfa cosiów. Dobra. Dobra informacja jest taka, że nie ma dobrej informacji, są w stadzie. Myślałem, że będą trochę dalej od siebie. Najgorsze jest to, że te alfy są zaraz koło siebie. Rozwalimy na początku Rexa, później się zajmiemy raptorami. Bo szczerze mówiąc... Cichaj ptaku. Szczerze mówiąc, myślę, że te dwa raptory są większym wyzwaniem niż Alfa Rex. Takiego Alfa Rexika możemy wziąć na początku na dystans z naszej pięknej, zajebistej pukawy. Później, jak on wiecie, musi sobie ryknąć, on musi do nas przyjść, to trochę zajmie. Chociaż pamiętajmy, no, że Alfa Rexy są szybkie. Ale to tak czy siak, coś tu idzie do mnie, nie? Jestem bezpieczny? Chyba tak. To mu trochę zajmie. Tam jeszcze on będzie coś walił. No come on. Buu. Tylko 700? Tylko? A jakbyśmy ściągnęli ten tłumik, bo może on nam coś tu dławi. Dobra, bez tłumika. <laughs> Bez tłumika 0 HP. Tak na serio? 300 to jeszcze gorzej. Pewnie nie trafiam w głowę, tylko w szyję albo w kark, albo coś podobnego. Ale trudno w takiej odległości. O. Nie no, tyle samo. Tłumik jest lepszy. Team tłumik. Nie podoba mi się to, że ta hybryda jest tu tak blisko. Zmieniamy perspektywę. Spróbujemy go okrążyć, albo z góry go weźmy. Będziemy mieli przy okazji wgląd na jego głowę. To dobry plan. No, on tam cały czas coś przeżuwa. Szczerze mówiąc, to chyba nawet nie trzeba będzie do niego schodzić. <laughs> Zajebiście. Robię tak, celuję i pół. Tylko 300? Oj, ruszył się i idzie w naszą stronę.
Dajemy ptersia w gotowości. O kurde. O kurde. To będzie dobry fight. Ale po pierwsze, pterek ma ciasteczka. Po drugie, no zadajemy 5 razy więcej HP niż on. A mamy tylko 2 razy mniej. Więc easy. Pu, pu, pu. I to tyle. Dziękuję bardzo. Ja. 500 Primita. Ja pierdzielę. I 179 level i mamy 4 jeszcze poziomy. Wszystko idzie. Obrażenia. Wow, wow. Teraz raptory. Szczerze mówiąc, jak mamy taką dobrą pasę, to nawet możemy się zająć tym Alpha Rexem Tamuo. Bo w sumie no czemu nie? Dobra, ale co z raptorami? Przydałoby się tutaj je troszeczkę, wiecie, pozaczepiać. Tylko pasowałoby trafiać, Stefan. Nie, przydałaby się luneta. Chociaż. <laughs> Ale dlaczego? Sfokusowaliśmy na siebie raptory i Sarko. Dobra, Sarko się zaraz eliminuje. Patrzajcie jak. Puu. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, co jest grane. To wasz kolega? O fuck, niedobrze. Z lasu, z lasu! Dobra, poza tym Sarko jest w wodzie, a on potrafi nas z siodła zepchać. Dobra, atakujmy! To jest fajne w Therizino, że on potrafi odpychać. No, Sarko już odpadł. <laughs> Pierwszy alfa odpada właśnie teraz. Drugi chwilę po nim. Dziękuję bardzo. Wywalaj mrówka. To moje! <laughs> Idziemy na Alfa Rexa. O nie! Ja wiem, co to jest. To jest niefajne. Omijamy to. Dziękuję bardzo. Nie chcę kłopotów. Dobra. Co jest z tamtym Alfa Rexem? Nie mam pojęcia. Chyba się zlagował. Cały czas jest w tej samej pozycji i tak to się dziła. Nie wiem. Ale jeszcze tutaj kolejny jest Alfa Raptor? No. I to tyle. Dobra. Chyba na razie tyle. Tak? Chyba tak. Co z nim? Sprawdźmy, ma 20 tysięcy życia. Jak tam nasz Therizino? <laughs> On jest prawie, prawie zdrowy. Czy jest zablokowany, czy nie? Bo to jest bardzo ważne. Tak. <laughs> Szczerze mówiąc, pterkiem będzie i taniej, i szybciej. Pterkiem, kurde, Teresino. <laughs> Ty. On nas nawet nie atakuje. Nie wiem. Jakbyśmy wygrali na loterii. Zajebiście. Ten kliker, ten kliker. Dobra, 3, 2, 1. Na razie. Dziękuję bardzo. No. I to chyba tyle. Można wracać do domu.
Later.
Tak, raptory na pewno jakieś by się przydały. Nie wiem, takie szczerze mówiąc, nie róbmy ich, kurczę, tych 6, czy ile ich tam jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie róbmy ich 7, zróbmy ich tak na razie może 2. Bo to panie nie dość, że drogie jest, to jeszcze, kurczę, nie chciałbym mieć po prostu nasranych tych raptorów po ścianach wszędzie. Dobra, ale reksia jednego możemy zrobić. Zobaczymy, który będzie lepszy. Fajnie by było, gdyby te trofea były na samym wejściu. Będzie normalne, to i będzie te standardowe. I tak, normalne jest duże. Takie. No i T-Rex na nim, no muszę przyznać, wygląda dosyć kozacko, ale no jest spory. Mam nadzieję, że ten będzie troszeczkę mniejszy. O, taki T-Rex jest zajebisty. O. Szczerze mówiąc, nie wiem jak wam, ale mi ten definitywnie bardziej siedzi. Sorry. Tutaj już od razu możemy zrobić takiego drugiego. I będzie temu Rexowi towarzyszył z drugiej strony. Tak mniej więcej fajnie by było, żeby było to równo, bo nie wiem, czy będę mógł to podnosić. W razie czego podnieść mogę? Mogę. Jest równo? Jest. Czy lepiej by było, gdyby było trochę wyżej? Tak. Mniej więcej ło. Żeby nam nie wystawał. O, ej, taki jest ideolo. Ten, no wygląda dziwnie. Wypusz. O, to jest fajne, że nie dostajemy 50% z tego, co żeśmy zainwestowali w niego, tylko stówę. Czyli możemy jeszcze raz na przykład, o, wejść i zrobić sobie reksia. To cenię. Dobra, szczerze mówiąc, myślę, że jest spoko. Co z raptorami? Raptor jest mniejszy. Myślę, że bezproblemowo może pójść. Może nie akurat nie tutaj, gdzie są te kwiatki. Tutaj jakby, wiecie, był tak, o, centralnie przede mną, to by było spoko. Ale przez to, że tak nie jest, to może być, nie wiem, na przykład tutaj.
No wygląda ciekawie. <laughs> Ale zdecydowanie lepszy jest T-Rex. A drugi? Drugiego chyba mogę zachować. Albo po prostu dam go gdziekolwiek indziej, a później, nie wiem, jak też zdobędziemy. Może później jak też, nie wiem, ogarniemy coś podobnie niecnego, to po prostu go później się zamieni. Damy go tutaj na przykład, żeby był symetrycznie. O! W każdym razie to by było na tyle. Szczerze mówiąc, hybrydy mnie troszeczkę zawiodły, przynajmniej na ten odcinek, bo Dodo jest zajebisty. Ten ziemek to naprawdę jest jakieś, kurczę, nieporozumienie. No chyba że usypia, ja tego nie zauważyłem, to może ujść. Ale wygląda średnio, jest średni. Chociaż umówmy się, że lepszy jest on niż te siodło, co żeśmy stworzyli wcześniej. <laughs> W każdym razie teraz, jak już tych alf nie ma, czuję się w miarę bezpiecznie. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym filmie. Bajo! Tak sobie teraz pomyślałem, że został ten Alfa Raptor ostatni. Zobaczymy, jak sobie poradzi z nim ta hybryda. A. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. No ewidentnie nie polecam.